Wokół czego będziemy budować swoją tożsamość, jeżeli wszystko z Lubelszczyzny zostanie wyprowadzone, jeżeli kolejny zakład pracy, zarządzanie zakładem pracy chce się wyprowadzić z obszaru Lubelszczyzny. I to zakładu, który być może jest numer jeden na świecie, nie tylko w Europie.
Ta pikieta dzisiaj tutaj tak naprawdę jest takim znakiem ostrzegawczym dla całego społeczeństwa, że coś niedobrego dzieje się w wielkiej syntezie chemicznej. Sytuacja, jeśli chodzi o puławskie zakłady, jest bardzo niepokojąca. Ten rząd od bardzo długiego czasu planuje sprzedaż całej syntezy chemicznej. Wstępem do tej sprzedaży jest właśnie to, co się w tej chwili dzieje, czyli konsolidacja i łączenie. Mówi się o tym, że to jest na równych warunkach. No, łączenie na zasadzie równości podmiotów. Jest to nieprawda. Z takich prostych, oczywistych spraw. Po pierwsze, Tarnów jest w tej chwili właścicielem przestarzałych instalacji i generuje tylko 200 milionów zysku. Zakłady azotowe Puławy w tym roku wygenerowały 600 milionów zysku i mają bardzo nowoczesne instalacje.
Cała Lubelszczyzna stoi w obronie azotów, ale wśród Państwa tu zebranych widzę również potomków tych, którzy byli wywiezieni do Kazachstanu. Widzę repatriantów, tych, którzy zostali z Polski wywiezieni. Wszyscy razem stanowimy grupę nacisku na ministra Skarbu Państwa.
Jesteśmy zaniepokojeni decyzją pana ministra Budzanowskiego, która zmierza do konsolidacji przemysłu chemicznego, która zmierza do tego, żeby zakłady azotowe Puławy były w tej całej układance politycznej przedmiotem. Zakłady azotowe Puławy są firmą najlepszą w Polsce w branży chemicznej. Są liderem polskiej chemii i to one, jeżeli już mówimy o konsolidacji, powinny być konsolidatorem rynku chemicznego.
Dla młodych ludzi to przede wszystkim praca. Ja jestem w szkole chemik, gdzie specjalnie jesteśmy uczeni do zawodów. Są tam klasy technikalne, które właśnie za najlepsze oceny i za stypendia mają stypendia na azotach. I jesteśmy <laughs> przyuczani właśnie do zawodu tam i bardzo dużo ludzi od nas ze szkoły tam trafia. Dla naszej szkoły to by było nie najlepiej, ponieważ nie byłoby żadnych stypendii, dopłat dla dobrych uczniów oraz dużo naszych absolwentów straciłoby po prostu pracę.
No ja mieszkam tutaj w Warszawie, studiuję. Mogłem się rozwijać tylko dlatego, że moja mama ma pracę na Azotach.
Tylko dzięki niej się rozwijałem, miałem jej pomoc, jej wsparcie. Teraz jest to wszystko zagrożone. Chciałbym za chwilę wziąć ślub, urządzić wesele, założyć rodzinę. Myślałem o powrocie do Puław. Jednak w takiej sytuacji, gdzie największe miejsce, gdzie jest najwięcej miejsc pracy, może być zlikwidowane, ja nie mam po co wracać. Ja raczej rozważam opcję zostania tutaj w Warszawie, założenia tutaj rodziny i odwiedzania Puław w celach tylko rekreacyjnych. A rzeczywiście myślałem o tym, żeby wrócić, ewentualnie szukać pracy właśnie na Azotach.
Minister Skarbu Państwa nie jest najlepszym właścicielem i na kanwie tego aksjologicznego podejścia, jakie stosuje właśnie minister, że Skarb Państwa nie jest najlepszym właścicielem, właśnie wyzbywa się tego majątku w ten sposób, że chce połączenia zakładów azotowych Puławy z zakładami azotowymi Tarnów w ten sposób, że zakłady azotowe Puławy stracą swoją podmiotowość.
Ja myślę, że do tej petycji, która została odczytana, możemy jeszcze dołączyć własny apel do ministra skarbu. Sama nazwa wskazuje ministra skarbu, człowieka odpowiedzialnego za skarb, jaki jest na tej ziemi. Podważamy potrzebę konsolidowania dwóch podmiotów, czyli zakładów azotowych Tarnów i zakładów azotowych Puławy. Są to oddzielne podmioty, dobrze, tak jak zakłady azotowe Puławy, bardzo dobrze sobie radzące, z rynkiem ugruntowanym, z dobrą kondycją finansową, dobrze zarządzane. I tutaj nie ma najmniejszej potrzeby, żeby łączyć te zakłady, bo na pewno spowoduje to wiele problemów po pierwsze. Po drugie, wiemy z informacji, które przeciekają z Ministerstwa Skarbu, że po konsolidacji chce się dalej prywatyzować.
Pierwszy raz spotkałem się niegościnnie, bo nawet wodą mnie nie poczęstowano. To setki razy byłem, ponieważ problemy były z różnymi zakładami i reprezentowałem różne środowiska. Pierwszy raz tak niegościnnie, no i chyba tak niemerytorycznego wiceministra albo będącego w trudnej sytuacji, który próbował nam udowodnić równowagę 60% udziałów do 40%, że to jest tożsame.
Chętnych na tak dobrą firmę jest bardzo dużo. Puławskie zakłady, trzeba pamiętać o tym, że są konkurencją i konkurują bardzo dużą i konkurują na rynkach wschodnich, nawet w Chinach, w Stanach Zjednoczonych, w Europie Zachodniej. I tutaj nie oszukujmy się, jest nawet wrogie przejęcie też wchodzi w rachubę. Akron chociażby, starający się od dłuższego czasu, żeby pozyskać większościowy pakiet zakładów azotowych Tarnów. To też jest konkurencja.